Witam Was, dzisiaj zagramy sobie T D M a. Mapka AFGHAN. Zobaczymy, jak nam pójdzie, połączenie w miarę.
Show no mercy.
Mamy zepchnęli. Dawaj, dawaj, żołnierzu, biegnij. Bo zaraz coś wyskoczy na pewno, a... Nie ma? No dziwnie, zawsze ten wybiega, wybiegają. No coś idzie. Ła, jaki wyskok zrobił. To na pewno siedzą w bunkrze. Jak przystało na raszerów ogrodowych. Siedzi, patrz, we dwóch siedzą. Ciężko będzie go strącić, chociaż... A, łeb wielki miał, to trafiło się. O, U A D włączyli. No to kurde, jestem widoczny. No to sobie postawimy flarę. Spróbuję plecy zrobić. No ja nie mogę, nie spodziewałem się, że tam gościu tak kampi. Co trafię go? Jak ja przylamiłem, no nie mogę dwa razy pod rząd. Nie no, trzeci raz to chyba mnie nie zabije. Gdzie on jest? Nie wszystkich, kurde. Potrafiłeś skamuflować gostek. <laughs> Parę sekund i czterech wyciął. No, tu jaka gromadka. Wycieczka. Dobra, dobra, dobra. Mamy cię. Plecy polecimy. Panika, system poszł, ale dostał. Oj, tamten nie wylądował. Spadochron z Battlefielda mu się nie otworzył. Czy co za broń jest? Tara? No, zobaczymy, jak to strzela. Jaka cisza. O, jest. Jak mogło być inaczej, jakby nie pilnowali górki. No i dobra, dobra, mamy się chyba. Ten gościu tu ma jakieś takie tendencje do kampienia. Dobra, do chałupy. No na progu predatorem go przywitałem. O, tu widać zwierzaka. Dobry ten pistolet. Gdzie on? A, plecy. Dobra. No to była niespodzianka, co to? A, beczka pewnie jakaś. No, chociaż nasi też nie lepsi. Siedzą po tych, tych kurde rogach.
Cisza. Na górze są zwierzaki. Dobra, dobra, mamy cię. Ostatnią kulą, ale padłeś. O, dzieciaczki paczkę mają. Z tej strony przyjdzie. Patrz, jak się porozstawiali. Ty jak, co ja zrobiłem, że go nie widziałem? Ale spierniczyłem. Bo nie widziałem go, tylko kurde myślałem już o tym, tym drugim gościu. Mm. Tu jest potem ten. A, pa, pa. Panika system. Może nóż wejdzie? Jeden jest, drugi. A, i drugi nie poszedł. <laughs> Z tej strony cisza. A, jest. Kampero samolocik sobie wykampił. W ostatnim meczu też leżał w jednym miejscu, też napakował tych, tych strików. Zapomniałem tego ustawić sobie wyrzutni rakiet. Że będę miał jakiś, jakąś klasę z wyrzutnią. To ściągniemy te badziewie. No i flary puścił. Dobra, postrzelamy trochę w niego. <laughs> Kurde, nożownik. Dobra, został. Kurde, ta broń jakaś jest ten. Jaką, jaką ona mobilność ma. Ciężko, ciężko, zaraz zmienimy. Dzisiaj będę grał taką krową. Mm, ledwo mu głowa wystawała, ale dostałem. Ale on wolno idzie. Smok. <laughs> A może do końca gry dojdę do nich do respa. Wow. Gdzie on był? Dobra, zmienimy to klasę, bo to jest moja szybka klasa. A z prawej strony jeszcze był tutaj. Dobra, ma go gość. A tego to nie ściągnę, ale tutaj weźmiemy tego. O. O, dobrze, ładnie. No, gdyby nie ta paczka, by było w miarę.
A już se kobrę wyleżał. Co za łeb. Siema, zwierzaczku. Nie jest tam jakiś tam wynik kosmiczny, ale na pewno puszczę to na kanale. Dziękuję wam za uwagę i pozdrawiam.